W dzisiejszym odcinku otwieramy Lucky Bloki Zakrzaka. Każdy z nas ma do otwarcia po czterdzieści Lucky Bloków. W środku kryją się ulubione bronie Zakrzaka, ale nie tylko. A to, co z nich uzyskamy, tym będziemy mogli walczyć na samym końcu. Jeśli lubicie takie odcinki jak ten, koniecznie zostawcie łapę w górę i subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. I dokładnie tak, dzisiaj na mapie o godzinie dwudziestej wchodzi nowa aktualizacja, gdzie wy również będziecie mogli zagrać tymi blokami. Zostanie wprowadzony również nowy customowy przedmiot, nowy tor jeden na jeden. Także koniecznie wbijajcie na mapę i co najważniejsze, na mapie pojawił się nowy sekretny kod. Gdy podejdziecie do tego urządzenia i wpiszecie dokładnie te liczby, dostaniecie jedną darmową potkę na damage.
Widzowie, te lucky bloki przygotowywałem ja. Wkładałem rzeczy do tych bloków osobiście, więc Rafa można powiedzieć, że nie będzie wiedział, co się w nich znajduje, chociaż ja też nie do końca pamiętam, bo no jest tego dużo, jest tego dużo. Dobra, więc widzowie, ja wbijam i słuchajcie, wyglądają one w taki sposób, no jest to mój skin, prawda? Jest to mój skin w zimowej czapce. Rafa, zapraszam i lecimy z tematem.
Dobra widzowie, ja już wbiłem tutaj i słuchajcie, mamy tutaj właśnie zakrzakowe zrzuty i zróbmy tak, że jak naprawdę wbijecie tutaj tysiąc łap w górę pod tym odcinkiem, to zrobię moje zrzuty, więc wszystko zależy od was. Dobra, y, ja zaczynam i pierwsze co mam jest to urodzinowy prezent. Ja nie wiem, czy go będę mógł tutaj w ogóle rozłożyć. Ja, dobra, ja sobie go zostawiam, ja sobie go zostawiam i rozrzucę go na mapie.
Więc no sprawdźmy, co będzie w moim pierwszym Lucky Blocku. Rafa trafił prezent, co będzie się kryło w prezencie, dowiemy się pewnie później. A u mnie jest pompa modułowa. Ja to dodawałem? <laughs> Czekaj, ja już nie pamiętam, żebym ja to dodawał.
No nic no, jak widać nie są tylko ulubione przedmioty, ale być może również te strollowane i pierwsze co ja tutaj mam jest to szara pompa modułowa. To jest twoje ulubione czy jakieś nieulubione? O co tutaj chodzi?
Wiesz co, ja dodawałem po prostu bronie, które fajnie mi się kojarzą. No kombat był git. W sensie, no nie gadaj, kombat to była dobra pompa. Jest szara, żeby nie była zbyt dobra, no ale kombacik ogółem ja wspominam dobrze. Chociaż teraz ma słaby damage, no ale zobaczmy, co u mnie. Splesze.
U Zakrzaka splesze, więc sprawdźmy u... Ej, czemu ja dostaję same szare przedmioty? Dobra, mamy tutaj e, karabin szturmowy M K siedem. No to chyba tym lubiałeś grać, ale wydaje mi się, że bardziej tą mityczną wersją.
Tak, to na pewno, ale M K siedem, ten celownik jest fajny. To w ogóle chyba jedna z pierwszych broni z celownikiem, tak mi się wydaje, w historii całej gry. Widzowie, zobaczmy u mnie i jest rewolwer. No, ja lubię y, czasem zagrać w jakiegoś C S a, wiecie, na heady, na tapy, to jest taki C S-owy digielek.
Dobrze, ja bym chciał coś dostać lepsze. <laughs> No właśnie, co to jest w ogóle? Kałaszek w mitycznej wersji z celownikiem. On zadaje naprawdę bardzo dużo obrażenia, więc ten kałaszek sobie zabieram, powyrzucam. Bardzo dobrze, Zakrzak tutaj powybierałeś.
Ale no powiem szczerze, mogłem tego nie dawać do zestawu rzeczy, widzowie. Sprawdźmy, co będzie w moim kolejnym. Jest to tarcza i to też jest jeden z itemów, które jak dodawałem, to mówię...
Ej, może być beka, jak je trafimy i będziemy walczyli na tych tiltedach, więc stwierdziłem, że dodam.
Dobrze, zobaczmy, co będziemy mieli kolejnego. I kolejne, co mamy, jest tu karabin z magazynkiem talerzowym. To jest, nie wiem, on się jakoś flap coś tam nazywał, nie wiem jak dokładnie, ale to jest fajne, no ale niestety jak mam kałacha, no to zabieram kałacha, bo on tutaj mocno zadaje obrażenia.
Tamto dodałem, bo mi się kojarzy z Battlefieldem jedynką, a lubiłem sobie czasem pograć. Widzowie, bloczek numer pięć, jak dobrze liczę, a w nim mityczne M K siedem. Rafa, przed chwilą chyba wspomniałeś o mitycznym M K siedem, no i również je dodałem.
Będzie mi naprawdę mega ciężko, ale mamy Digla. Zakrzak bardzo, bardzo lubiał Digla, no w sumie ja też. Teraz Digl, w ogóle kiedy on był w grze? Chyba, chyba dawno go nie było. E, no nic, ja go zabieram. Ja najbardziej Digla lubiłem wtedy, kiedy on podmieniał ściany na strzała. Były takie czasy.
To były najlepsze czasy Digla, drewniana ściana na hita. No to było piękne. Miejmy nadzieję, że piękny będzie też loot z tego boksa. I jest to pompa napastnik. Ona jest ogółem spoko. Ty, wiesz co, ja chyba wolę tą pompę od tej złotej, bo ta złota, nie wiem, ona ma wielki... Co ona tu robi? To jakiś misklik musiał być, ja jej nie dodawałem, widzowie.
Otwieramy teraz mojego i mam to, co już wcześniej. Chyba było to niebieskie. Ja tam zrzucam zawsze te itemy. Dobra, zostawię w tym miejscu. To już chyba jest powtórka. Tego nie chcemy.
Wiem na pewno, że dodałem sporo snajperek, ale jeszcze snajperki nie widzieliśmy. Wiedziałem, że jak to powiem, to wypadnie. Stary, czułem. Po prostu miałem czutkę. Sztucer, oczywiście klasyczny, zielona wersja. Rafa dzisiaj kończy yy, z kulą ze sztucera w tej koronie.
Ja mam nadzieję, że też dostanę sztucer, ale ja dostaję pizzę. Pizzę mogę tu rozrzucić i sobie ją zabrać po prostu w ten sposób. Czekajcie, ej, bo ja nie mam tego klawisza. Nie mogę <laughs> tego podnieść, halo. Jak to podnieść? Ty, no, o, dobra, działa. Nie wiem, co ja tu przycisnąłem. Dobra, mamy to. Weźmy sobie na później trochę leczenia.
Właśnie przypomniałeś mi, że mam dzisiaj na kolację pizzę. Widzowie, domową pizzę sobie będę robił, więc dziękuję, że mi przypomniałeś. Otwórzmy nexta i strzelba suweren. Czekaj. Modułowa strzelba suweren, a tu jest zwykła strzelba suweren. Czym one się różnią, przepraszam? Modułowa, ona może mieć modyfikację, a ta nie może. Jakim cudem? Ale dziwne.
Nie mam zielonego pojęcia, co Zakrzak wrzucił za pompy, ale ja znowu dostaję ten talerzowy. Dobra, nie chcę tego talerzowego, więc to zostawiam oczywiście. Co jest w twoim?
Na pewno dodawałem dobre, egzotyczne bronie, więc chciałbym zobaczyć tu jedną z nich. O, jest C cztery. Wydaje mi się, że zamiast może tarczy... No chyba ta.
Dobrze, yy, ja mam M K siedem, też zielony. Zielony chyba, chociaż nie, wcześniej miałem szary, tą emeczkę sobie zostawiamy. Zobaczmy, co będzie w kolejnych.
Dobra, z podskoku, let's go.
O, Rafa, mogę ci dać, jak chcesz. Wymiana, jakiś trade'ik, coś takiego.
A, dobra, ty masz ten sztucer, chyba ten lepszy, ale ja za to mam pistolety. Ty lubisz te pistolety? Czemu ja tego pod... Dobra, mogę to podnieść. Ej, ty to lubisz?
Słuchaj, mają ciekawy efekt, więc postanowiłem, że tutaj lekka, yy, lekkie zwolnione tempo przyda się, lekki Matrix, prawda? Widzowie, otwórzmy Nexta i... No M K siedem, ale legendarne. No ja mam mityczne, więc raczej podziękuję, no raczej na pewno.
Ja bym chciał jakąś fajną pompę, ale totalnie pompy nie mogę zdobyć. Tych pistoletów raczej nie będę, no one niby są mityczne. Digiel w sumie miałem złoty, więc cofam się po złoty digiel, starą wersję i pompa u mnie, u mnie do wymiany i coś do leczenia jeszcze.
Dajcie mi jakiś bekowy przedmiot. W tym momencie poproszę o bekę. No ja będę miał niezłą bekę. Nie wiem, czy Rafa będzie również ją miał, patrząc na to, że mam czternaście amunicji. A jaki to dawało efekt specjalny, widzowie, bo nie pamiętam. Ej, nie pamiętam, co ona dawała. Takiego egzotycznego. Jakie modyfikacje?
Też nie pamiętam, jakie tam były modyfikacje, ale wiem, że nalot mam teraz tego bloku i ja tego nalotu chyba nie chcę, więc... O choinka, ty, żebym ja nie zginął od tego.
Ty stary, i co teraz? Aha, tu jest na szczęście bariera. Ej, ale myślałem, że zostawisz go sobie, że wiesz, rzucisz na mój budynek czy coś.
No w sumie nie pomyślałem o tym, że przecież my będziemy tym walczyć, więc powinienem to zostawić. Dawaj twój.
Sprawdzamy mój, a w nim... O! Czekaj, który jest lepszy? Bo jeden jest nowy, jeden jest stary. Patrzcie, tu jest nowy model, ale ja chyba wolę stary model. Jaki to ma damage? osiemdziesiąt sześć, a niebieski? O, dziewięćdziesiąt jeden, no ja wolę, ja wolę O G.
Jakiś sztucerek by się przydał też dla mnie, ale ja dostaję jakieś wybuchy. Czy Zakrzak dostanie obrażenia, jak ja chwilę poczekam i rzucę teraz? Nie, za późno rzuciłem.
Ty dobrze, że żeś za długo nie trzymał, bo, bo by ci w ręce wybuchło.
Okej. Ej, no co jest? No, dlaczego to nie wybucha koło Zakrzaka? Dobra, przytrzymajmy trochę dłużej. No chło... Ty! Ej, to mi otw- otworzyło mi bloki i mam pompę. No tak to chyba trzeba robić. I jeszcze sztucer. Dobra, let's go.
A, a co się stało z moim... A ile ci otworzyło? Czekaj, ra... <laughs> Dwa bloki. Dobra, widzowie, w takim razie ja mam double, double opening, uwaga. Zacznę od tego dalej. Okej, Tommy Gun cienia, a tutaj kombacik. Nie no, to kombata nie chcę. Tommy Gun, Tommy Gun, M K siedem czy Tommy Gun? Ty wezmę tego Tommy Guna.
Proszę, niech to przyniesie jakiś, no tutaj znowu pompa, no ale nie, mamy teraz już złotą pompę, więc złotą pompę zostawiam, sztucer zostawiam, no mam nadzieję, że kolejne dadzą jakieś lepsze tutaj itemy, bo no, ta pompa nie jest moją ulubioną, a ta już w ogóle.
Jeżeli chodzi o pompę, też przydałaby mi się lepsza. Ej, klasyczny kałaszek. No może i mam mityczny Tommy Gun, ale serducho widzowie podpowiada, bierz kałacha, no biorę kałacha. Ej, ale ten model, no przecież to, to jest jeden z najlepszych karabinów kiedykolwiek dodanych do tej gry, widzowie. No niepodważalnie.
No nic, sprawdźmy co, <laughs> co u mnie i szara, szara M K, to już szary przedmiot któryś raz, no on mi się na pewno nie przyda, bo mam mitycznego kałacha w lepszej wersji. Ach, nie sypie nam dobrze.
Oby posypało teraz i jest...
Jest coś, co pamiętam, że dodawałem, jest to, widzowie, Gugan, po angielsku to było, a po polsku miotacz glutu. Tylko za co? Bo ja mam już cztery bronie, stary, nie wiem, chyba wywalam pompę.
Zobaczmy, co będzie w moim i mamy złotą pompę. I ta już pompka będzie dużo lepsza niż ta, którą miałem. Chociaż gdzie jest jakaś O G pompa? Zakrzak, ty tu powinieneś jakieś O G pompy wsadzić albo coś w tym stylu. Czy ty tu dałeś coś takiego?
Na pewno jest O G pompa, ta wiesz, klasyczna, taka, no jak ktoś mówi pompa z Fortnite'a, pierwsze co się w głowie pojawia, to stara pompa, ta ze starym modelem, na pewno ona jest. Mm, może ktoś z nas ją trafi, sprawdźmy. E, mamut, mamut. Jest dobry, ale no nie mam za co.
Może jakiś mamucik u mnie? I u mnie jest mityczny Tommy Gun, więc ja chyba zabieram mityczny Tommy Gun, chociaż nie wiem, na co ja się tu jeszcze z... Nie wiem, co ja tutaj wezmę. Leczenia mi brakuje, tu jest strasznie mało leczenia.
No, wiesz. <laughs> Może za chwilę poleci... Ty. Stary, i co teraz? Może ty masz leczenie w prezencie, weź to. Weź, a ja mogę na przykład ci ukraść? Ty, ja ci mogę ukraść chyba.
Nie możesz, nie możesz. Ej, ja mam tutaj, w tym stwierdziłem, że to otwieram od razu. Mam tutaj złotą pompę, patrz jaką. Pa, jaką mam pompę z prezentu.
Pokaż jeszcze raz, wyrzuć, wyrzuć, wyrzuć. Czekaj! Ej, myślałem, że jak tak zrobię, to mi się uda, ale nie udało. Dobra, mój sztucer. Co ty masz niby? Jaka pompa? Aha. Widzowie, no lekki scam, no lekki scam. Ej, podwójne, pa, podwójne pistole ciche. Widziałeś to?
Nie widziałem, ale wydaje mi się, że one raczej nie będą przydatne. Zobaczmy, co będzie u mnie. O, i to mogę zabrać za sztucer. To mogę zabrać. Czy ciebie to odepchnie? Tak. <laughs>
I blok mi rozwaliłeś, ty! Co z niego wyleciało? A nie, nie rozwalił. Nie no, roz... Dobra, nie, nie, nieważne, chyba... Nie no, musiałeś. Co?
Ej, ja dostałem ten przedmiot. <laughs> Ja dostałem Tommy Guna mitycznego. Let's go. No tak to trzeba robić. Dobra, zróbmy tak, że ten blok będzie dla ciebie.
Dobra, czekaj, czy ja mam jak go otworzyć? Nie no, nie mam jak go otworzyć. No to trafiaj mi coś dobrego.
Okej, zobaczmy. Mamut niebieski, czy ty chcesz mamuta?
Kałaszek, ja wolę, wiesz, potapować. Ja lubię ten dźwięk kałacha. To jest jeden z najlepszych dźwięków, taki potężny. No sprawdźmy, co będzie u mnie. O, pistolet Monarcha, on był spoko. Pamiętasz go? On był git, on mega celny.
Ta, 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 pamiętam, to było y, z doktorem Doomem. Zobaczmy u mnie strzelba Oni. Nie, nie biorę.
Strzelba oni, ona chyba była dwustrzałowa, a tutaj... O, emeczka. Mam kałacha, więc nie.
Dobrze, zobaczmy na mój i mamy tutaj mityczną strzelbę Oni. Ej, no może to nie będzie głupie. To chyba daje dosyć duży damage. sto dwa... Chociaż dobra, nie, zabieram to.
Okej, widzowie, next i... Ej, myślałem, że O G, ale to nie jest O G pompa, ale podobna do O G. Ja w ogóle nie mam pompy. <laughs> Przecież.
Czy ja nie powinienem przypadkiem wywalić sztucera? No chyba powinienem, wiecie, wezmę tą pompę.
Dobrze, otwieram mój blok i mam tutaj mamuta, więc mamuta zabieram za mityczny Tomiga. No, no raczej mi się nie przyda. No mój zestaw wygląda dobrze.
Opening. Aha, dwa razy to samo. Mm, dobra, to jeszcze jeden, jeszcze jeden na przerwanie złej passy. Trzy rybo osłony, to już jest lepszy traf. Dobra, pompę wywalam znowu.
Okej, otwieramy mój bloczek i tutaj jest wyrzutnia rakiet kowadło. Nie chcę tego, w sensie to jest, to ciężko tym trafić, więc z tego rezygnuję.
Ale to było fajne, jak czołgi były w grze, to się z tego mega przyjemnie strzelało. Zobaczmy w takim razie, co w moim, który to jest dwudziesty, uwaga, widzowie, chyba siódmy blok. Obczajmy. Jeden z najstarszych pistoletów w grze, czyli Tek. Ale dźwięk.
No to jest ten stary dźwięk Fortnite'a. No, szkoda, że tych czasów już nie ma. E, mamy tutaj niebieski... Nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Wiecie co, ja jednak robię w taki sposób. Ej, no ja muszę mieć pompę, ale szkoda mi tej rakietnicy, szkoda mi Gugana. Dobra, rakietnica out. Rakietnica... Nie, no nie może być out. Gram bez leczenia. Po co mi leczenie, widzowie? Uuu, termalka.
U Zakrzaka mamy termalkę, a u mnie mamy... No nie, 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 suweren, fioletowy, nie chcę.
Let's go next i strzelba Oni. Raczej zostanę przy szarej.
A gdzie jest ciężka snajperka? Ja tu byłem przekonany, że będzie ciężka snajperka, a tu ciężkiej snajperki jak nie było, tak nie ma. Zabieram Gugana.
Czy to będzie pojedynek na Gugany? Być może, być może, a może będzie to pojedynek na rewolwer Kill Switcha. W zwolnionym tempie.
Dobrze, moja kolej, a mamy tutaj zieloną pompę. Nie, ostatnie dziesięć bloków nam zostało.
Mój dziesiąty. Splesze mam, więc nie biorę.
Mój e, dziesiąty to fontanna klepu. No coś do leczenia. Może tak by to zabrać? No może tak.
Ile masz broni? To jest moje pytanie.
Ja na tą chwilę mam trzy bronie i dwa leczenia.
Właśnie ja też powinienem tak zagrać, ale trochę szkoda mi tych itemów. No fioletowa, suweren. Nie, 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 nie chcemy.
Zobaczmy na ten i mamy tutaj znowu Tomigana, ale jeszcze w innej wersji. Ej, w sumie... Czekajcie, to podświetla, nie? O! Dobra, to będzie łatwiej trafić. Kałaszek czy to... Dobra, zabieram tak.
O stary, no i jeszcze teraz dali mi dylemat większy. No i co ja mam wyrzucić? Co? Powiedzcie mi co? Ja nie wiem. Ja nie wiem, nie wiem, widzowie. Chyba wywalę tą rakietnicę, bo to ciężko coś innego.
No już nam powoli bloki z... <laughs> zaczynają się kończyć i wpadło mi do, do wody, no.
To jest po prostu znak, że O G czasy już przeminęły. <laughs> O G Tech sam sobie uciekł. No nie chciał być tu z nami, ale zobaczmy, co będzie z nami chciało być. O, nie no przecież ja mam takie dylematy Digiel. Nie no, ja wolę Digla od sztucera. Biorę Digla, wjeżdżam w Digla.
A ja wjeżdżam w szarą pompę. Dobra, dalej, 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 dalej. Zapomnijmy o tym.
Dalej, więc O stary, ej, teraz jest jakieś kombo w ogóle. Jeszcze dostałem flinta. No i za co tego flinta? Za co? Widzowie, za... Dobra, zamiast digla. Albo nie, zamiast kałacha, nie biorę kałacha, po prostu.
No i mamy ciężką snajperkę. Oj, będzie ci ciężko, Zakrzak, to wygrać. Będzie ci ciężko to wygrać. W końcu ciężka snajperka. No to co jest?
No teraz wiem, że jestem na hita, ale muszę przyznać, bloki się pod koniec mocno rozkręciły. O stary. Karabin wybuchowy. Ty wiesz, co to jest, nie? To jest ten, co wybucha przy strzale. Nie, no przecież ja wymieniłem wszystko przez ostatnie cztery bloki prawie. No może nie wszystko, ale większość.
Ale w sumie ja też wymieniłem dosyć dużo rzeczy. Jeszcze tutaj, która pompka? Nie, tą pompkę, co mam, jest lepsza. Kurczę, no nie mam leczenia, tego się trochę boję.
Dajcie mi jeszcze O G starą pompę, proszę. No, to jest O G, ale nie aż tak.
Cztery bloki do końca. Modułowy pistolet monarcha. Czy my to chcemy? Nie chcemy tego.
A być może chcemy... Nie chcemy? Nie, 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 tego nie chcemy.
A zobaczmy, może coś z tego chcemy. Zielony kałaszek, to zostawmy dla Zakrzaka.
No właśnie, patrzcie, tak chwaliłem kałacha, a wymieniłem go. Ostatecznie go wymieniłem, więc beka. O, prezent, ty! Dobra, czekaj, tak, żeby tu Rafa... No, albo dobra, dajmy tu. Chyba i tak nie będziesz miał wtedy do niego za... No, już myślałem, że mnie tutaj szczytujesz. Co my tu mamy? Ej, lewerek, lewer... Dobra, moja ulubiona pompa. Easy?
Ej, widzowie, jak to się mówi? Eee, <laughs> dobra, nic się nie mówi.
No chyba jednak możemy przypomnieć to przysłowie, tak? Chyba jednak się mówi.
Nie mówi się, nie, nie, nie.
Ostatni, ostatni, no nie sypnął.
Dobrze, i mój ostatni mamut. Dobra, lecimy na walkę. Gramy do jednego zwycięstwa.
One eternity later.
Okej, jesteśmy na tiltedach. Ja jak najszybciej lecę tam na górę, tylko nie wiem, gdzie jest...
Macy.
Ej, słuchajcie, nie mamy maców, ale dymy.
Ja to zobaczyłem dosłownie trzydzieści sekund temu i od razu <laughs> zacząłem je zbierać. No powiem tak, to jest w sumie bardziej rzeczywisty pojedynek jeden na jeden, bo ile sobie nazbierasz, tyle będziesz miał.
O, ty, ej, ty, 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 ty mnie tam nie podwalaj. Dobra, to w takim razie my robimy podobnie i rozwalamy całe tamto H G.
Poszło, poszło, widzowie, no i Rafa zajął sobie tu najwyższy budynek w środku zona, no ja nie wiem, co to ma być. Ty stary, podoba mi się, podoba mi się ten pojedynek.
No nie wygląda to źle, chociaż... Ajajaj, dobra, co to w ogóle był za strzał?
Ej, przygotuj się powoli do lotu, <laughs> bo możliwe, że za chwilę to się wy... Da... Że... Ale żeś zaskoczył, trochę mnie zaskoczyłeś.
Gdzie jest Zakrzak? Gdzie jest Zakrzak? Dobra, widzimy go. Weźmy tutaj jeszcze trochę. I z mamuta, z mamuta go. Aj, prawie.
A, no czemu ten celownik się nie stegował?
Ej, jakbyś takiego no-scope'a dostał?
Ty, ale było blisko. Ej, no ja coś, ten digiel strasznie niecelny. O, ale głowa!
No ja też tam coś zadałem, ale bardzo mało.
Dobra, widzowie, teraz, uwaga, to jest ten moment. Siemano, triczek. Podejście do góry, let's go. No, wydaje mi się, że nie masz maców na podejście, więc tutaj fajnie zająłem.
Ty, ja nie mam maców, nie mam maców, dobra, schowałem się. A po co ja to mówię, że ja nie mam maców? Halo!
Dziękuję za info, dziękuję za info. Przyda...
Przydało się. I powinieneś dos- dostać trzydzieści jeden.
Właśnie ty też powinieneś dostać, a nie dostałeś.
Dobra, chillera. Kontroluję, kontroluję tu wyjście.
A, nie strzeliłem, nie strzeliłem.
Ej, nie mam maca. Nie mam... Dobra, ej, to było dobre. To było mega dobre, co ja zrobiłem. Daj mi to. No stary. Siema!
Słuchajcie, musiałem zaryzykować. No miałem dziesięć H P.
Pierwszy raz wygrałem na tych blokach.